Patrzcie panowie, na pewno standardowo telefon tego nie odzwierciedli. Przede mną jest dosłownie czarno i widać, jak błyskają błyskawice w dzień. Wychodzi na to, że tu idzie wzdłuż Wisły. Tam w tamtą stronę mamy Wisłę. Wisła pewnie tego nie puści do mnie. Widząc, co się dzieje, to się cieszę.
Mateusz, idzie na ciebie gigantyczna komórka burzowa, ale tak jakby bokiem przechodziło. Ta kropka to jest Mikołajki Pomorskie. Gdzie może ciebie zahaczyć, ale nie wiem, czy to epicentrum cię zahaczy. Chyba bokiem przejdzie.
Panowie, idzie deszcz. Na wprost widzicie te drzewa, tam już widać, jak pada. Mało tego, słychać, że pada. Ale przeszło, minęło mnie. Zaczyna się robić wiatr. Ale minie mnie, tak jak Arek pokazywał, te całe epicentrum mnie minie. Dobra, idę zamykać. Panowie, mamy grad. Ja pierdziule, mamy grad. Folię mi zabrało. Gałęzie z kasztana poleciały. Zobaczcie, co tu jest, tu pływa. Ja pierdziule. Folię trzymałem, ale już nie dałem rady. Myślę, że słyszycie straż pożarną, która zewsząd wyje. Jesteśmy po bardzo silnej burzy, po gradobiciu. Praktycznie epicentrum przeszło u nas. Za chwilę zobaczycie pierwszy taki mój film po przejściu w koło, jak wyglądają pola. Grad wielkości piłeczek od ping-ponga. I chciałbym tylko prosić o to, żebyście się powstrzymali od złośliwych komentarzy, bo nie tylko mnie spotkała ta nawałnica. Jest bardzo dużo pozrywanych dachów w okolicy, domy są pod drzewami, drzewa się poprzewracały na domy. Słuchajcie, jesteśmy po ulewie, po olbrzymiej burzy. Mimo wszystko pszenica w miarę o dziwo stoi, tylko że jest bardzo pokancerowana. Zobaczcie. Omuciło ją w piździec. O, kurwości. Zobaczcie, co tu jest. Jak ją pokancerowało. Ja pierdzielę.
Czy groch już mam też zebrany? Zaraz wam pokażę. Nie wiem, ile kamera wytrzyma, bo prąd nam odcięli. Drzwi pootwierało w chlewni. Stodołę gdzieś tu drzwi widzę wepchało do środka, zaraz będę musiał to porodzić. Ta przyczepa, zauważcie, ona jest tyłem do wiaty, zaczepem w kamienie. Ona stała tak. Obróciło ją prawie o 180 stopni, rozumiecie? Jeden snopek leży w pszenicy. Zobaczcie, z tej strony jest zaczep. Przecież nawet no nie dałbym rady, przecież nawet takiej odczepić. O, ustawiony jest w tą stronę zaczep od przyczepy. Widzę, silosy pootwierało u góry te dekle. Na szczęście dachy wszędzie są całe. A, folię nam zabrało. Folia jest u sąsiadów. Teraz tam do nich też muszę się przejść. No i zobaczcie. Groch już mam zebrany. Już jest po grochu, już. Nie ma w ogóle po co przychodzić, przyjeżdżać kombajnem na to pole. Całe 15 hektarów. Nie ma nic. To już jest po grochu. Nie ma możliwości, żeby on się podniósł. Nie wiem, chyba że jakiś cud przyjdzie i go podniesie. No co ciekawe, jęczmień widzę miejscami położyło. On może jeszcze się podniesie, może nie. To samo z pszenicą, taka przechylona, to jeszcze może i podniesie się. <laughs> Nawet jakby ten groch się podniósł, to zobaczcie, przecież tu nic nie ma. Nigdy czegoś takiego nie przeżyłem. W sumie chyba ja nie pamiętam, żebyśmy my coś takiego przeżyli. Tu nie będzie już nic z tego grochu. Pojedyncze gdzieś tam ostronki porozłupywane. Co to jest? To jest tragedia. Jęczmień miejscami tak tam położyło, no na rzepak strach iść. Przejdę się też. Może jak włączę prąd, to trochę naładuję kamery, bo nie wiem, kiedy ona mi zdechnie. Już groch mam zebrany. Uff, ja pierdzielę. Pszenica stoi, to nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Wejdziemy trochę w tą pszenicę. I tak jestem cały mokry i tak, bo folię trzymałem, głupek, myślałem, że folię utrzymam. Puściłem ją, no i poleciała. Mam nadzieję, że tam nic sąsiadom nie zrobiła, muszę zaraz się przejść tam do nich. A, nie powiem wam, ile spadło, bo mi deszczomierz rozwaliło. Będę musiał na stacji zobaczyć pogodowej. Ja pierdzielę, najgorsza ta pszenica, no to... Jeżeli ona jest tak wszędzie pomłócona, to jest to tragedia. To jest tragedia. Ja pierdzielę. Pomuciło ją, normalnie pszenicę pomuciło. Ja pierdzielę. Zobaczcie. Ja pierdzielę. Nie wiem, brak słów. Ja pierdzielę.
Miało mnie minąć. Podobno. Miało podobno nas minąć. Dobra, tutaj mentor. Widać, że powymucało mu łuszczyny. No ale nie ma tragedii. Byłem po drugiej stronie. To wygląda to bardzo podobnie. Jest, tu widać, są braki. Kilkunaście łuszczyn tu poobrywane. Ale mimo wszystko w porównaniu do tej pszenicy to i tak wygląda bardzo dobrze. Tu musiało przejść mniej jakoś, nie wiem, nie mam pojęcia. No nie umiem sobie tego inaczej wytłumaczyć. No, teraz mam ile? 500 metrów prostej linii? Może ciut lepiej? 600, 700?